Z debaty, która dzisiaj uczestniczyłem, przebijała jedna myśl przewodnia. Otóż wyzwania, które stoją przed sieciami handlowymi, polegają głównie na tym, że jest problem z dostępnością personelu. A drugi główny punkt, który się rysował, to są wysokie koszty dostępności energii bądź pracowników. W związku z powyższym te wyzwania mogą być w pewnym sensie redukowane poprzez wdrażanie najnowszych technologii, które optymalizują łańcuch dostaw, redukując wpływ człowieka i tym samym pozwalając zapewnić łańcuch dostaw w sposób niezakłócony. Druga rzecz polega na tym, że najczęściej zoptymalizowana technologia wpływa też w sposób znaczący na redukcję kosztów wynikających z energii. W związku z powyższym te dwie rzeczy można ze sobą powiązać. To jest kwestia indywidualnych wyliczeń, która technologia jest optymalna dla którego klienta i na jakim etapie powinna zostać wdrożona. Cieszę się z możliwości udziału w Retail Techu. Z racji tego, że mamy tu do czynienia z wiodącymi dostawcami detalicznymi w Polsce. Jest to reprezentacja rzeczywiście głównych podmiotów działających na rynku. My jako dostawcy technologii zawsze staramy się mieć informacje z pierwszej ręki od naszych klientów dotyczących, jak nasza technologia jest postrzegana przez naszych klientów, jednocześnie gdzie my możemy pomóc, aby wspierać wyzwania, które leżą po stronie klienta detalicznego.